Siema, dawno nie było nic o kostkach, więc stwierdziłem, że zrobię dla was odcinek, co kupić po trójce. Jeżeli chodzi o kostki nieregularne, dlatego że wiadomym jest to, że jak nauczycie się układać trójkę, to kupicie sobie później może dwójkę, czwórkę, piątkę i tak dalej. Ale bardzo mało osób nie wie, jaką kostkę sobie kupić, na przykład nieregularną. Myślę, że jest taki duży problem. No i tutaj mam 6 kostek, które myślę, że się nadają. Z prawej mojej strony są kostki, które są na zawodach, więc powinny sprawić Wam radość. Z lewej strony są kostki, które nie są na zawodach, ale są bardzo ciekawe. Te trzy dam na razie do tyłu. Skupię się na tych przede mną. Mam tutaj Pyrkę, Scuba i Megamixa. Zacznijmy od Megamixa, bo to może być bardziej kwestią sporną, że taką dużą kostkę od razu po trójce. Tak, słuchajcie, tego Megamixa układa się ogólnie jak trójkę. Robi się nie krzyże, tylko tak zwane gwiazdki, które mają tak zwane, mają tą samą funkcję co krzyż, później łączy się. Największym minusem tej kostki jest fakt, że długo schodzi na układanie tej kostki. Ale to jest tak, ułożyć pierwszą ścianę, wybierać sobie inną, później znowu inną, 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 jeżeli tak do końca dochodzisz, ostatnią robisz praktycznie. Jak coś, to się układa tak samo jak trójka, tylko że no, to jest trójka, która ma 12 ścian. I tak, z tego co tam jest na zawodach, nie wiem, czy ją nie wycofali, ale jest naprawdę ciekawa, duża i przede wszystkim też myślę, że daje taką pierwszą satysfakcję, że wow, ułożyliście coś takiego, że ułożyliście Megaminxa. Jest to piękne. No, myślę, że nie wiem, czy coś jeszcze mogę powiedzieć. Na pewno warto kupić, bo dużo fajnych Megaminxów wychodzi. No i przede wszystkim jest to chyba najtrudniejsza pod względem wszystkich kości tutaj, przez wzgląd na ilość ścian. Odkładamy na bok. Teraz weźmiemy pyrkę. Pyrka, a w sumie weźmiemy obydwa na raz. Są one niezwykle proste, te kostki. Teraz widzę, że ma naklejone krzywe naklejki na pyrkę. Dobra, nie macie. Pyrka też jest prosta, też jest bardzo popularna. Jest dużo różnych rodzajów Pyraminxa. Naprawdę myślę, że warto. Tak po trójce myślę, że od razu jak się nauczycie trójkę, no to powinniście brać. A nawet jeżeli nie macie trójki, to może, a już wam się podoba świat speed cubingu, ogólnie kostek, no to kupcie sobie pyrkę, bo pyrki naprawdę są naprawdę bardzo spoko. To jest akurat Shengshu. Megaminx to też był Shengshu. Naprawdę przyjemna kostka, fajnie się kręci, fajnie się rusza. Naprawdę spoko opcja. Skewb też jest bardzo prostą kostką, ale jest najdziwniejsza pod względem poruszania się, ponieważ porusza się jakby cała ten ruch połączony z całymi ścianami, to wszystko się obraca.
No i tak to wygląda. Ale naprawdę jest to prosta kostka. Teraz tak na szybkości pokażę. Jak macie tutaj żółty, to po prostu dopasowujecie zwykłe rogi. Prosta kostka, która też jest na zawodach, więc jak ktoś chce, spokojnie może to zrobić, wziąć tutaj kostkę, kupić. Naprawdę jest prosta. A no, teraz tak wkładam. Poza tym też te cuby teraz są nowsze, nowej generacji z nagrosami. Nie ma trudności w układaniu tej kostki, tak samo nie ma trudności w układaniu Pyraminxa. I to byłoby tyle o tych kostkach na zawodach. Teraz te kostki. Ja zaznaczam te dwie kostki, to są modyfikacje trójki, dlatego one są podobne do trójki, więc warto je kupić później. Ale zacznijmy od tego. To jest Gear Cube, to jest też taka kostka z zębatkami, która jak się kręci, to się kręci, no się kręci. Tu zębatki, ostatni zakręt. No, ogólnie Gear Cube też jest przyjemną kostką, tylko że jest trochę prosta. I myślę, że też jako taka pierwsza kostka, która bardziej prosta, macie zabawić świat spin cubingu, no to jest bardzo fajna. Sam mam dwa Gear Cube'y, obydwa tak samo lubię, więc warto, myślę, brać. I teraz te dwie modyfikacje. Zacznijmy od Mirrora. Mirror jest bardziej znaną modyfikacją. Jest to kostka, która normalnie nie ma tylko jeden kolor ścianek, ale chodzi o to, że każda ścianka jakby zmienia kształt. Ta kostka zmienia kształt, co jest pierwszym plusem tej kostki, myślę, że zmienia ona kształt. Ponieważ jest mało kostek, które zmieniają stricte kształt i dzięki temu i po tym kształcie trzeba je ułożyć i poza tym to też wygląda, <laughs> na tym układa się go podobnie jak trójkę, tylko że no tutaj ja też mam kolory, więc powiedzmy jest to prostsza wersja Mirrora, więc ale normalny Mirror jest naprawdę spoko. No, to jest ten sam poziom co trójka praktycznie w układaniu. Teraz i tak postaram się trochę tego ułożyć. Nie, dobra, ułożę krzyża tylko. No, bo mi się nie chce bardzo układać. Ale to jest proste, to po prostu kształty ci się zmieniają, układasz to tak samo jak trójkę. I na koniec Fisher Cube. Też prosta kostka, też <laughs> modyfikacja trójki, z tym, że jej wygląd może być mylący, bo to niby są rogi, ale to są krawędzie, a to są rogi. A to łatwo zaznaczyć, bo tutaj się robi krzyż, tutaj to. Ogólnie to jest ciekawa kosteczka, bardzo fajna. Taka najprostsza modyfikacja, jaka chyba jest, taka pierwsza solidna modyfikacja po Mirrorze, która na kostkach występuje.
Słuchajcie, no i to wszystko chyba. No, tak jak mówię, też prosta kostka, która raczej nie powinna też sprawić średniego problemu. Ciekawa na pewno i łatwo dostępna. Teraz tylko jest łatwo dostępna w różnych wersjach, więc nic, tylko po prostu kupować. I myślę, że chciałbym tym filmikiem dam pewnego rodzaju znać, co sobie wzięliście. Ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się. Elo.